Witam Was serdecznie. W dzisiejszym nagraniu będę chciała opowiedzieć o tym, co ma wspólnego tworzenie rzeczywistości z fizyką kwantową. Także trochę takich <laughs> naukowych faktów na temat tego, jak możemy wpływać na naszą rzeczywistość. Mam nadzieję, że to będzie dla Was przydatne i interesujące. A opowiem o tym na bazie książki doktora Joe Dispenzy, książki pod tytułem Jak zerwać z nałogiem bycia sobą. Dr Joe Dispenza jest autorem oczywiście jeszcze innych książek, chociażby takich jak Efekt placebo, czy Jak przeprogramować swój umysł. Wszystkie bardzo ciekawe i poparte wieloma badaniami i doświadczeniami doktora Joe Dispenzy. I tak, właściwie zacznijmy od tego, kim jest dr Joe Dispenza, bo to bardzo ciekawa i inspirująca osoba. Urodził się w 1962 roku, studiował w Stanach Zjednoczonych na kierunku chiropraktyka. To taka nauka, która zajmuje się leczeniem kręgosłupa w sposób manualny. Oprócz tego interesował się jogą, hipnozą, także te jego zainteresowania były w obszarze już pracy z umysłem. I coś się takiego wydarzyło w jego życiu, mianowicie w 1986 roku uległ wypadkowi. Wypadek ten miał miejsce podczas triatlonu, w którym Joe Dispenza brał udział. To był akurat taki etap, w którym jechał na rowerze i z bardzo dużą prędkością został potrącony przez samochód. Co to spowodowało? Oczywiście został mocno poturbowany, przewieziony karetką do szpitala i tam na szczęście przeżył i był z nim kontakt. Natomiast co się okazało, mianowicie to, że jego kręgi wymagają zastosowania implantów. Dlatego, żeby ten kręgosłup wzmocnić, żeby mógł w pełnej sprawności wrócić do zdrowia. I taka metoda wówczas na taką sytuację była powszechną praktyką i wszyscy specjaliści, którzy się wokół niego zebrali, radzili mu właśnie takie rozwiązanie. Natomiast dr Joe Dispenza w związku z tym, że znał się na kręgosłupie i widział osoby, które mają właśnie takie implanty i pomimo tego, że mają je, to nie zawsze się dobrze czują, chciał tego uniknąć dla siebie. I tak naprawdę w tym przypadku konieczna była szybka decyzja w ciągu kilku dni, decyzja co do założenia tych implantów lub nie. Natomiast to, co dr Joe Dispenza zrobił, to podjął bardzo duże ryzyko, natomiast gdzieś intuicja mu podpowiadała, żeby zrobić inaczej. I zdecydował się, że w związku z tym, że ma wiedzę na ten temat, że ciało jest w stanie się samo zregenerować, powrócić do zdrowia, to podejmie taką próbę i odda się medytacji, żeby doprowadzić swoje ciało do pełni zdrowia. I faktycznie na taką decyzję się odważył. Lekarze na niego dziwnie patrzyli, natomiast tak, co się wydarzyło? Po tym jak podjął taką decyzję, to faktycznie medytował około 3 godzin dziennie.
Czyli wizualizował sobie, jak jego kręgosłup się odbudowuje, jak kręgi przybierają właściwy kształt i pracował w ten sposób właściwie od samego początku. Po 6 tygodniach już poczuł się zdecydowanie lepiej. Po 10 tygodniach wstał z łóżka, a po 12 tygodniach wrócił do pracy, gdzie wcześniej lekarze mówili o kilkumiesięcznej tak naprawdę terapii, rehabilitacji i powrocie do zdrowia. Także można powiedzieć, że dokonał niemożliwego, czegoś nielogicznego, jak na tamte czasy, ponieważ nie skorzystał z operacji, nie skorzystał z wstawienia implantów, tylko własną siłą, siłą własnego umysłu powrócił do zdrowia. I to wydarzenie sprawiło, że powiedział sobie, że zajmie się tym właśnie, jak umysł wpływa na przywracanie zdrowia, to jakby w pierwszej kolejności, w związku też z tym, że był lekarzem, natomiast w ogóle jak to wpływa na nasze życie, czy właściwa praca mentalna jest w stanie poprawić jakość naszego życia. I faktycznie po tym wypadku, jak wrócił do swojej praktyki, to te swoje metody i tą swoją wiedzę przekuwał na to, żeby dzielić się nią z pacjentami. Pacjenci zaczęli wykorzystywać jego metody i dziś tak naprawdę ma szeroką na całym świecie rzeszę swoich zwolenników i przykłady osób, które naprawdę z bardzo ciężkich chorób powróciły do zdrowia. Informacje o tych osobach, o tych przykładach różnego rodzaju uzdrowień można znaleźć na stronie doktora Joe Dispenzy. Również dzieli się tam informacjami, z jakich medytacji korzysta. Niektóre z medytacji są dostępne bezpłatnie w internecie i można z nich korzystać. Natomiast też wiele medytacji jest dostępnych z możliwością do zakupu, ponieważ tutaj ta medytacja, ta praca z energią odgrywa duże znaczenie w zmianie i polepszaniu jakości życia. No dobrze, ale wróćmy do fizyki kwantowej, bo o tym chciałam dzisiaj powiedzieć i to też bardzo oczywiście interesuje doktora Joe Dispenzę. Cała neuroplastyczność naszego mózgu, epigenetyka, to są takie kierunki, które cieszą się zainteresowaniem doktora Joe Dispenzy. I zacznijmy od fizyki kwantowej. Zanim do niej przejdę, to warto przyjrzeć się kilku nazwiskom w ogóle w historii fizyki. Kartezjusz, Newton, Einstein to są osoby, które począwszy od Kartezjusza w XVII wieku, dokonał tutaj już badań z zakresu matematyki czy fizyki i to już były takie bardziej szczegółowe badania, odkrycia, które wniosły wkład w to, jak postrzegamy fizykę dziś. Natomiast Kartezjusz słynny jest z tego, że powiedział: myślę, więc jestem, natomiast to, co on uważał, że jednak materia jest czymś innym od umysłu, że ciało, rzeczy materialne jesteśmy w stanie zbadać, natomiast umysł jest tak nieprzewidywalny, niemożliwy do zbadania, jest to po prostu dzieło Boga.
Idąc dalej po Kartezjuszu, jego badania rozwijał dalej Newton, oczywiście dokonał też wielu własnych odkryć. Zajmował się obiektami takimi dużymi, tym w jaki sposób one na siebie oddziaływują. Słynne prawo grawitacji to oczywiście zostało sformułowane przez Newtona. Natomiast to, co łączyło Newtona i Kartezjusza, to cały czas taki dualizm, czyli że ciało, materia jest czymś innym, energia również jest czymś innym i jedno i drugie nie ma na siebie wpływu, jest zupełnie czymś oddzielnym. I musiało upłynąć ojejku, blisko 300 lat, ponieważ w XX wieku swoimi pracami podzielił się Einstein, który wniósł wiele przełomowych odkryć do świata fizyki i właśnie jeśli chodzi o fizykę kwantową, on rozpoczął tutaj wiele badań, które kontynuowali inni znani fizycy, nobliści. Natomiast to, co przełomowego sformułował Einstein, to słynne równanie E równa się mc kwadrat, czyli znak równości między energią a materią i podwaliny pod fizykę kwantową. Więc to był moment, w którym energia i materia, umysł i ciało zostały połączone. Także od około 100 lat wiemy więcej coś na temat fizyki kwantowej i tego, że umysł i ciało są jednak w jakiś sposób ze sobą połączone. I mówiąc o fizyce kwantowej, to trzeba zejść na poziom taki subatomowy, na poziom małych cząsteczek, bo to zostało zbadane. O ile w tej fizyce klasycznej, o której mówił Newton czy Kartezjusz, ten świat jest taki dosyć przewidywalny i możemy łatwo zbadać wpływ obiektów na siebie, chociażby to, jeśli samochód wjedzie w ścianę jakiegoś budynku, to efekt takiego zdarzenia jest przewidywalny, można go zmierzyć. Ale co się dzieje na tym poziomie takim energetycznym, na poziomie właśnie atomów, to jest nieprzewidywalne, jak się okazało. I jeszcze kiedyś atom widziano jako taką budowę, być może pamiętacie, jeszcze z kiedyś, tak, duże jądro i wokół niego krążące na orbitach elektrony. Tak, bo jądro atomu składa się z neutronu i protonów, a wokół jądra krążą elektrony. I na początku wiedza, która dotyczyła atomu, była taka, że te elektrony krążą niczym planety wokół Ziemi na określonych i przewidywalnych orbitach. Ale co się okazało wraz z rozwojem fizyki kwantowej? Że tak naprawdę te elektrony nie poruszają się w sposób przewidywalny i regularny, tylko pojawiają się nagle, tak? Jest coś takiego jak wokół jądra atomu, jak chmura elektronowa i nieskończone możliwości wystąpienia i pojawienia się tych elektronów w sposób nieprzewidywalny.
I tak, to jest taki obraz atomu. Natomiast jeszcze powiem, że właściwy taki <laughs> obraz atomu to jest tak naprawdę biała plama. Dlaczego? Dlatego, że atom prawdziwy składa się prawie w całości z energii, tak? A tylko jedna stutysięczna, tak? Dziesiętna, setna. Tak, jedna stutysięczna to jest materia. Także no właściwie ta materia jest niewidoczna, jest jej tak mało. Więc biorąc pod uwagę, że świat składa się z atomów, a atom jest w zdecydowanej większości energią, to wszystko jest energią, to materia jest energią. To między innymi jeszcze bardziej pokazała nam fizyka kwantowa. I teraz tak, wracając do elektronów, które krążą, pojawiają się, znikają wokół jądra atomu, to to, co zadziwiło i to, co właściwie odkryła fizyka kwantowa, to to, że to, w którym miejscu pojawi się atom, pojawi się elektron, zależy od obserwatora. Czyli uwaga obserwatora sprawia, czy taki elektron się pojawia, czy nie. Tam, gdzie obserwator skupia swoją uwagę, tak, to nagle taki elektronik pojawia się w tym miejscu. I to pokazało, że cząstka nie może pojawić się w rzeczywistości, cząstka w tym przypadku elektron, do momentu, dopóki nie zostanie zaobserwowane. Zostało to nazwane efektem obserwatora i to obserwator tak naprawdę powołuje tą energię do świata fizycznego, do materii. Także energia tworzy materię. Ten efekt obserwatora, nasz umysł tworzy właśnie materię. I to już były podwaliny pod to, że nasz umysł ma wpływ na tworzenie naszej rzeczywistości. I w związku z tym, że elektrony tak naprawdę mogą znaleźć się wokół atomu w nieskończonej liczbie możliwości, to to doprowadziło do stworzenia takiego pojęcia jak pole kwantowe, czyli właśnie pole nieskończonych możliwości. Pole kwantowe to tak naprawdę to wszystko, co nas otacza, czyli ta energia, która jest wokół i w niej w sposób dla nas na ten moment niewidoczny znajduje się nieskończona ilość potencjałów, czyli nieskończona ilość możliwych zdarzeń, które nie wydarzą się do momentu, dopóki nie zostaną zaobserwowane. Czyli de facto to człowiek powołuje materię do istnienia, do życia. No i faktycznie tak się dzieje, jak przyjrzymy się całemu rozwojowi, wprowadzaniu nowych przedmiotów do rzeczywistości, nowych odkryć, tak, samoloty, rakiety, telefony. To wszystko zrodziło się najpierw w umyśle człowieka. W jaki sposób? Było właśnie takim jednym z potencjałów, który przyszedł komuś do głowy i został następnie stworzony, zmaterializowany, powołany do życia w naszej rzeczywistości. Nastąpił taki zbieg zdarzeń, który przyczynił się do tego, że dany przedmiot mógł powstać w rzeczywistości. I jak to jeszcze odnieść do naszego codziennego życia? Jeśli myślimy o domu, dom 1000 metrów w Kalifornii z basenem, z przestronnymi oknami, ten tutaj może tak nie wygląda, ale jeśli mamy taki pomysł, to to znaczy, że to już jest potencjał, który jest możliwy do zrealizowania. On istnieje, tak, i został przez nas już w jakiś sposób zaobserwowany, więc ma możliwość zadziać się w naszej rzeczywistości. W jaki sposób to się dzieje? O tym oczywiście szerzej będę mówić, trochę dziś, trochę na następnych nagraniach. Natomiast ten moment wizualizacji, wyobrażenia sobie tego celu, tego pragnienia, które chcemy, żeby zmaterializowało się z naszej rzeczywistości, to jest porządek przywoływania takiego potencjału do naszej rzeczywistości. I tak się dzieje, więc te nasze pomysły, które są w głowie, te nasze myśli, te pragnienia, które przechodzą nam przez głowę, wszystko jest możliwe. Jeśli jesteśmy w stanie koncentrować na tym uwagę, obserwować to w naszej wyobraźni właśnie, bo wówczas dochodzi do załamania cząsteczek i mogą się one pojawić w naszej rzeczywistości. I być może mieliście kiedyś taką sytuację, że myśleliście intensywnie o czymś, zamykając oczy, obraz danego wydarzenia lub danej rzeczy pojawiał się w waszej rzeczywistości. Być może szukaliście jakiegoś domu do zakupu i wyobrażaliście sobie, że będzie on wyglądał w konkretnie określony sposób. I tak później okazywało się, że umawialiście się na spotkanie z agentem i pokazuje Wam dom, który dokładnie tak wygląda. Jeśli ta praca z wyobraźnią została wówczas dokonana bardzo szczegółowo, jeśli faktycznie pomyśleliście nad każdym szczegółem tego domu, to często zdarza się, że znajdujemy taki dom w naszej rzeczywistości lub cokolwiek innego. Także tak naprawdę tworzymy naszą rzeczywistość codziennie, te potencjały powołujemy do rzeczywistości codziennie i tak ważne jest to, co my będziemy obserwować, czemu będziemy dawać uwagę, ponieważ to, czemu dajemy uwagę, pojawia się w naszym życiu. Nie zawsze to jest od razu, może być to i często jest w sposób taki nieprzewidywalny, natomiast faktycznie tutaj siła wyobraźni jest przeogromna i jest w stanie ściągnąć do naszej rzeczywistości wiele najskrytszych pragnień. I pokrótce chciałabym Wam powiedzieć, jak to się dzieje, jak materializować takie potencjały. To oczywiście, co dzisiaj opowiem, to jest w dużym skrócie i w dużym takim uproszczeniu. Natomiast to przejawia się w różnych książkach, w różnych materiałach i ja to też stosując widzę pewien schemat działania. Po pierwsze, klarowny cel, czyli zastanów się, co chcesz osiągnąć, co jest tym Twoim pragnieniem. I to może być dowolna rzecz, dowolna sytuacja, tak? Czy to jest związek, który chcesz zbudować, czy to jest firma, którą chcesz stworzyć. Pomyśl o tym, czego chcesz, a nie o tym, czego nie chcesz. Czyli nie narzekamy, nie martwimy się, tak? Ponieważ to też jest wyobrażanie sobie i ściąganie tych potencjałów takich, których nie chcemy, tak? Bo nie chcemy negatywnych zdarzeń. Chcemy, żeby spotkało nas tylko to, co pozytywne, dlatego wiedz, czego dokładnie chcesz, określ to, opisz na kartce papieru, tak, żebyś miał dużą klarowność tego, do czego zmierzasz. Codzienne działania, codzienne sytuacje będą Cię do tego przybliżać. Krok drugi to koherencja myśli i uczuć, czyli to, o czym myślisz, czyli Twój cel, to jest jakby jedno. Natomiast ważne jest, żeby <clears throat> żywić w momencie myślenia o tym celu wzniosłe uczucia, czyli uczucia wysokich wibracji, uczucia miłości, uczucia wdzięczności i czuć się osobą, która jest w posiadaniu tego celu, która już jest w tej sytuacji, czyli podnosić swoje wibracje energetyczne do tego poziomu, do tej osoby, którą chcemy się stać. Szczegółowo też tutaj o tym pisze dr Joe Dispenza jako o stanie bytu. Będziemy do tego wracać. Kolejny krok to właśnie medytacja i wizualizacja, czyli to uspokojenie myśli, to połączenie się z polem kwantowym i przyciąganie z tego pola kwantowego tego potencjału, na którym nam zależy. Wizualizacja ma przeogromną moc, pisze również o tym Neville Goddard w wielu swoich pozycjach i uczy, jak wizualizować. I zdecydowanie jak zastosuje się tą technikę, to widać, że te rzeczy, o których my myślimy, jeśli dodamy do tego oczywiście wzniosłe uczucia, dzieją się w naszej rzeczywistości. No i te rzeczy nie dzieją się same, nie mamy tutaj zasady czarodziejskiej różdżki, chociaż czasami jak będziemy myśleć o czerwonym samochodzie, to oczywiście go zobaczymy, albo czerwonym na przykład Mercedesie, to okaże się, że za chwilę nam się pojawi. Natomiast ważne tutaj jest podjęcie działania. Tak? Jak już czujemy się tą osobą i działamy z poziomu osoby, która czuje, że jest w stanie taki cel osiągnąć, to wówczas podejmujemy działanie takie, jak nam intuicja podpowiada, takie jak być może podpowie nam osoba, którą przez przypadek spotkaliśmy, tak? Lub poznaliśmy eksperta w jakiejś dziedzinie i on nas pokieruje co do tego, jakie działania podjąć. Tak? Tylko to działanie wówczas nie jest chaotyczne, nie jest walką, tylko jest takim zainspirowanym działaniem, które doprowadzi nas do celu, ponieważ ta cała energia chce, żeby ten cel się w rzeczywistości zmaterializował.
I wrócę do punktu drugiego, jak mówimy o myślach, o uczuciach, te wzniosłe uczucia właśnie takiego poczucia szczęścia, radości są bardzo ważne. One przyspieszają nam materializowanie się tego, na czym nam zależy. I chciałabym Wam przeczytać fragment z książki, w którym dr Joe Dispenza pisze o takim eksperymencie właśnie na potwierdzenie, jak ważne jest żywienie tych wzniosłych uczuć w momencie, jak myślimy o naszym celu czy o naszym pragnieniu. I tutaj tak, swój eksperyment dr Rain rozpoczął od zbadania grupy 10 osób doświadczonych w korzystaniu z technik nauczanych przez HeartMath w celu tworzenia koherencji serca. Techniki te pomogły im wywołać silne, wzniosłe uczucia, takie jak miłość i wdzięczność, a następnie przez 2 minuty osoby te trzymały fiolki zawierające próbki DNA zawieszone w dejonizowanej wodzie. Po przeanalizowaniu tych próbek okazało się, że nie zaszły w nich żadne znaczące statystycznie zmiany. To była pierwsza grupa. Druga grupa przeszkolonych uczestników wykonała to samo zadanie, ale zamiast wywołać jedynie pozytywne emocje, miłości, wdzięczności, jednocześnie skupili się na intencji, na myśli, na celu. I ta intencja to była taka, aby nici DNA uległy skręceniu bądź rozwinięciu. I grupa ta wywołała statystycznie znaczące zmiany w kształcie próbek DNA. W niektórych przypadkach DNA uległo skręceniu lub rozwinięciu aż w 25%. Trzecia grupa przeszkolonych badanych utrzymywała wyraźną intencję zmiany DNA, czyli tylko myśl, intencja. Ale zostali oni poinstruowani, żeby nie wywoływać u siebie pozytywnych emocji. Innymi słowy, posługiwali się wyłącznie myślą, próbując wpłynąć na materię. Rezultaty? Nie zaszły żadne zmiany w próbkach DNA. Także pozytywny stan emocjonalny, który wywołała u siebie pierwsza grupa, nie wpłynął w żaden sposób na DNA, czyli same uczucia. Wyraźna intencja, myśl innej grupy bez uczuć również nie wywarła żadnego wpływu, czyli tylko myśl. Jedynie kiedy badani pozostawali w stanie wzmożonych emocji, któremu towarzyszył wyraźny cel, byli w stanie wywołać zamierzony efekt. I właśnie, żeby poczuć te wzniosłe emocje, w tym pomaga medytacja i wizualizacja. To jest moment, kiedy jesteśmy w stanie poczuć się jak osoba, która chce zrealizować dany cel lub spełnić dane pragnienie. Zatem intencja w postaci myśli wymaga aktywatora, katalizatora, a tej energii dostarczają wzniosłe emocje. Serce i umysł współdziałają ze sobą. Uczucia i myśli zjednoczone w jeden stan bytu W jeden stan bytu. Jeśli przy pomocy jakiegoś stanu bytu możemy skręcać i rozwijać nici DNA w ciągu 2 minut, to co nam to mówi o naszej zdolności do tworzenia rzeczywistości? Eksperyment z HeartMath wskazuje, że pole kwantowe nie reaguje po prostu na nasze życzenia, emocjonalne prośby, nie reaguje na nasze cele, czyli myśli. Reaguje wyłącznie wtedy, kiedy emocje i myśli wysyłają ten sam sygnał. Kiedy łączymy wzniosłe emocje z otwartym sercem, świadomą intencją, a jasną myślą, wzbudzamy w polu zdumiewające reakcje. Czyli pole kwantowe nie reaguje na to, czego chcemy, reaguje na to, kim w danej chwili jesteśmy. Mam nadzieję, że to Was zainspirowało do tego, żeby poczuć w sobie te pozytywne emocje, pamiętać o nich, pamiętać o Waszych intencjach i zacząć czuć się osobą, która jest w stanie te cele zrealizować, która już je ma. I te proste kroki myślę, że jesteście w stanie zastosować już teraz. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat medytacji z Joe Dispenzą, można je znaleźć również na YouTubie, można je zakupić w sklepie doktora Joe Dispenzy. Natomiast istnieje szereg innych medytacji. Tak naprawdę medytacją, można powiedzieć, już jest zajęcie godnej pozycji, położenie się lub <laughs> usiąście w wygodnej pozycji, tak? I zamknięcie oczu. To już nas odcina od tych bodźców, od tego świata, który widzimy teraz, czyli tego, który widzą i rejestrują nasze zmysły, i wówczas możemy zacząć malować naszą rzeczywistość na nowo, tworzyć rzeczy, które chcemy, tworzyć biznes, który chcemy, tworzyć więcej czasu dla siebie i na nasze pragnienia, tworzyć wspaniałych ludzi i wspierających biznes partnerów. Tak naprawdę wszystko jest możliwe i ta siła umysłu jest nieoceniona. Są już badania, które nam to mówią, więc jesteśmy szczęśliwcami, doświadczając tej nauki, mogąc doświadczyć tej nauki na własnej skórze. Ciekawe, co kolejne czasy nam przyniosą, jakie odkrycia. Natomiast siła umysłu jest bardzo duża. Zachęcam Was do stosowania tych 4 kroków, jeśli tylko macie potrzebę zrealizowania czegokolwiek w Waszym życiu. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny. Dajcie komentarze, <laughs> dajcie kciuki, żebym wiedziała, czy jeśli chodzi o Joe Dispenzę, czy chcecie tych materiałów więcej. Dziękuję bardzo.